Dobra.
Do Azkabanu! Nawet za te pieniądze nie można nagrywać w takich warunkach. Panie mecenasie.
Za te pieniądze, proszę cię.
Już zapomniałeś? Przypomnę ci. <laughs> Kapitan Hak.
Jeszcze raz. <laughs> A teraz wiatr.
O kurwa!
Lecyk.
Memiatyk.
<laughs> Wracamy do tematu.
Bum, mam ten popiół, którym się zapładnia kwiaty.
Weź może spróbuj, chociaż przetestuj to na sucho, tak.
Na sucho nie ma zabawy.
Być tak. Ale idzie sobie tam dalej jeszcze. Dalej, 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 dalej. Powiem ci kiedy. Dalej, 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 dalej. Jeszcze dalej. Z tym chodnikiem na równo.
Mustangu, szybciej!
Specjalnie to było. Za daleko, widzisz? Widzisz, gdzie ja jestem?
Bo może ten krok.
Tutaj, tutaj.
Pedofil! Pedofil!
2, 1.
Dzikie goryle składają swoje jajeczka w wodzie. Ich naturalnym środowiskiem jest muł wodny, gęsto zagęszczający wodę. Oto i jeden goryl, który składa swoje jajka w wodzie. Na solo.
Ach, jakie to ciężkie jest. Ale stabilnie będzie. Dobra. A kurde, jaki hardcore parkour.
Hardkury! Co? Chciałem powiedzieć hardcore i parkour i wyruszyło mi hardkury.